Coinsy na każdą platformę, płatność SMS, PaySafeCard oraz przelewem, a także 7% coinsów więcej z hasłem lachu. Zapraszam na fifacoins.pl, link w opisie. Siemanko ludzie, witam was bardzo serdecznie w odcinku numer 0, czyli odcinku zapowiadającym moją nową serię. Bardzo się cieszę, że w końcu mogę wam to zaprezentować, że w końcu mogę wam opowiedzieć o moim nowym pomyśle, o mojej nowej serii, która właśnie będzie miała miejsce już od tej środy. Będzie pierwszy pełnoprawny odcinek dzisiaj. Wyjaśniam wam zasady, żeby jak coś przekierować każdego do odcinka numer 0, żeby się zapoznał z zasadami. Otóż jak wiecie, paczkowa ruletka zakończyła się sukcesem, doszliśmy do pierwszej ligi. Kolejna seria naprawdę fajnie wyszła, udało się wszystko zrealizować tak jak chciałem, więc teraz pora na coś nowego, na nowe wyzwanie. Także już nie będę owijał w bawełnę, przejdźmy po prostu do rzeczy. Jak pewnie widzicie po tytule, cała nazwa zawiera słowo bohater i to jest tutaj kluczowe w tej serii. Otóż będziemy grali oczywiście od najsłabszych do najlepszych kart. Ja strasznie lubię upgrade'ować swoich zawodników, wy też to lubicie, dlatego chciałem nawiązać troszkę do obsesji doskonałości i utworzyć taką serię, jakiej jeszcze nie widzieliście, dlatego przedstawiam wam właśnie teraz zasady. Słuchajcie, FIFA Bohater to nic innego jak podróż od najsłabszego do najlepszego zawodnika, jaki jest dostępny tylko w grze. Najsłabszy zawodnik overallowo oczywiście 44, najlepszy Toty Leo Messi 99. Mam tutaj zasady, więc będę sobie zerkał, żeby się nie pogubić jeszcze, bo wiadomo, że dla mnie to jest też coś nowego. Rozkminiałem ostatnio, żeby nie było za łatwo, żeby nie było za ciężko i mam nadzieję, że wyszło coś fajnego. A więc zasada numer 1. Nikt nie może być lepszy overallowo od naszego bohatera. To jest kluczowa zasada, zaraz dowiecie się dlaczego. Przejdźmy do zasad, w jaki sposób będziemy upgrade'ować naszego bohatera. Zaczynamy od zawodnika, który ma 44 overall, więc najniższy overall możliwy w grze. Tym moim bohaterem pierwszym jest Horn. Jak będziemy go upgrade'ować? Otóż każdy wygrany mecz to jest plus 1 overall dla naszego bohatera, więc 44 zamieni się na 45. Ale jeśli strzeli hat-tricka, dostajemy dodatkowo plus 1 overall. Więc w jednym meczu mogę nawet zupgrade'ować o 2 overale. Oczywiście naszego jednego zawodnika. Także za hat-tricka mamy plus 1, za wygrany mecz plus 1, no i za awans jest też plus 1. Więc to są trzy rzeczy, które zapewniają plus 1 overall dla naszego bohatera. Jeśli będzie Rage Quit, dodajemy soczek od Buni na jeden meczyk, czyli plus 10 na następny mecz, kolejny i to może być dla nowego bohatera oczywiście. Mistrzostwo, tutaj nie dzieje się nic. Jeśli jest czyste konto, dodajemy naszemu bramkarzowi soczek na jeden mecz, także od Buni ten najlepszy, za to, że zachował czyste konto w poprzednim meczu. Przejdźmy teraz do całego składu, zobaczycie, jak to wszystko wygląda. Tak to się prezentuje, taki będzie mój skład w pierwszym odcinku. Muszę sobie tych zawodników pokupić, ale specjalnie chciałem, żeby się wyróżniał właśnie ten mój pierwszy bohater. Jak widzicie, mamy tutaj dwóch, a w zasadzie nawet trzech zawodników, którzy mają 45 overall. A mówiłem wcześniej, że nikt nie może być lepszy overallowo od mojego bohatera. Otóż tutaj na razie na początku nie da się tego zrobić inaczej, ponieważ jest za mało kart z overallem 44, więc tych zawodników z overallem 45 na razie musiałem dać do tego składu.
Także tak to wszystko się prezentuje, mam nadzieję, że zrozumieliście wszystko. Zasady macie jeszcze raz w opisie. No i już w środę pierwszy odcinek, no i pewnie jeszcze o tym nie powiedziałem, ale cały skład będzie się zmieniał, także ciągle będziecie mieli nowe składy, ciągle będzie się coś działo fajnego. Jeśli będę miał nagle overall 50, to mogę przebudować cały skład bez żadnych ograniczeń. Jedna tylko zasada, nikt nie może być lepszy overallowo od naszego bohatera. Mam nadzieję, że będziecie się bawić świetnie przy tej serii, mam nadzieję, że będziecie też pomagać mi budować nowe składy i wybierać kolejnych bohaterów. Już pod tym odcinkiem możecie pisać w komentarzach oczywiście, jakiego bohatera mamy wybrać jako kolejnego z overallem 45, 46, 47, możecie tak dojść nawet do 50. Także piszcie swoje propozycje oczywiście, wysyłajcie składy, linki z Futheada poniżej. Widzimy się kolejnym razem w środę. Jeśli odcinek wam się podobał, jeśli ten pomysł wam się podobał, zostawcie lajka w górę, rozwalcie system lajkami. Jeśli ktoś jest po raz pierwszy na tym kanale, zostawcie subskrypcję. Do środy, na razie i piona. Dzisiaj zrobimy coś, czego nie robiłem praktycznie w tej FIFA nigdy, a ja w sumie nawet nie pamiętam, czy kiedykolwiek tak robiłem. Otóż każdy mecz będę zaczynał i grał przez całe spotkanie na autobusie.